Euforia nie jest stanem, który towarzyszył mi podczas oglądania Euforii. Mówiąc dosadniej, serial Sama Levinsona, który ostatnio bardzo namolnie promowało HBO, mógłby spokojnie posłużyć za spot rekrutacyjny Boko Haram. I tak mam na myśli tę ekstremistyczną bojówkę islamską, której nazwę można przetłumaczyć jako nowoczesne wychowanie to grzech albo kultura zachodu jest grzechem. I gdybym urodził się w Czadzie albo w Kamerunie, gdybym żył w ubóstwie i całe życie czytał tylko Koran i ktoś wyświetliłby mi odcinek Euforii, dodając to właśnie z tym musimy walczyć, to zapytałbym tylko, gdzie znajdę strzelnicę. Jadę na ostro, tak jak ten serial, który czasem mam wrażenie, że szokuje dla zasady, bez głębszego celu. I będę go teraz hejtował, ale nie bezmyślnie. Podam kilka argumentów, dla których jest to jedna z najgorszych rzeczy, jakie oglądałem, mimo że zebrał stosunkowo dobre recenzje krytyków i widzów. To jest rzadki moment, kiedy <laughs> nie zgadzam się z krytykami. Coś o fabule. Euforia opowiada o grupie amerykańskich nastolatków, którzy imprezują, ćpają, pieprzą się, kręcą sekstejpy, szantażują się, zdradzają, manipulują i marzą o tym, żeby zostać influencerami. Swoją drogą, niedawno ukazało się badanie, według którego chińskie nastolatki chciałyby polecieć na Księżyc, a amerykańskie zostać znanymi youtuberami. Mógłbym dodać, że pieniądze są także w centrum zainteresowania bohaterów Euforii, ale nie do końca, bo właśnie rozchodzi się o to, że większość z nich pochodzi z zamożnej klasy średniej i dzięki rodzicom ma mleko pod nosem. Więc nie licząc głównej bohaterki, jaką jest Rue, wszystkich bohaterów drugoplanowych jak Cal, Maddie, Kat, Nate, <laughs> nawet ich imiona są głupie, Chris cechuje kompletny brak kręgosłupa moralnego, brak ambicji czy chociaż jakiejś pasji. Gdybym miał ich określić dwoma słowami, to powiedziałbym cyniczni hedoniści. Ludzie, którzy nigdy nie przeczytają Mieć czy być autorstwa Ericha Fromma, ale to i tak nie ma znaczenia, bo już dawno wybrali mieć. Są egoistami o płytkich potrzebach, sami tworzą sobie problemy, nie reprezentują żadnych wartości i generalnie mają sobie tyle błyskotliwości, taki zasób słownictwa, jaki mają polscy streamerzy Fortnite'a. Czy takie są amerykańskie nastolatki? Nie. Takie są amerykańskie nastolatki w serialu Euphoria. I żeby skontrastować to wszystko, co mówię, posłużę się przykładem innego serialu z gatunku teenage drama, jakim jest Sex Education na Netflix. Co prawda brytyjski, nie amerykański, ale także o nastolatkach w tym samym wieku, także w liceum i co zabawne, mający bohatera, którego Euforia niemal dosłownie skopiowała jeden do jednego. Chodzi mi tu o Adama Groffa, przystojnego i popularnego w szkole sportowca, znęcającego się nad słabszymi, który ma problem z dziewczyną, z opresyjnym ojcem i z tożsamością seksualną. Kim zaś jest Christopher McKay z Euphorii? Przystojnym i popularnym w szkole sportowcem, znęcającym się nad słabszymi, który ma problem z dziewczyną, z opresyjnym ojcem i z tożsamością seksualną. Jedyna różnica między tą dwójką bohaterów jest taka, że jeden z nich jest ciekawy, przechodzi wyraźną przemianę na przestrzeni kilku odcinków i nawet daje się polubić. Zgadnijcie, który.
Sex Education nawet trzecioplanowe postaci czyni co najmniej intrygującymi. Jak wskazuje tytuł, także nie unika tematu seksu i seksualności. Też bywa wulgarny, też ma dragi, też ma nastoletnią dramę. Ale jest przy tym czarujący, jest piekielnie zabawny i wie, co chce powiedzieć. A Euphoria, no niestety próbuje, bo Sam Levinson co jakiś czas stara się poruszyć temat uzależnienia, choroby psychicznej, odmienności seksualnej i cielesnej, w tym także otyłości. I za każdym razem, kiedy to robi, wykorzystuje w tym celu możliwie najtańsze środki w dostępnym asortymencie filmowca. Przerysowaną sentymentalność przeplataną z szokiem i z obrzydzeniem. Swoją drogą przez pierwsze 5 odcinków przygotujcie się, że co jakiś czas natraficie na męskiego penisa albo całą ich gamę. Nie dlatego, że to ma jakieś uzasadnienie. Po prostu na przykład będziecie oglądać masturbującego się grubasa po drugiej stronie portalu seks livestreamowego. Czemu? Bo tak. Nie ma to kompletnie żadnego zastosowania. I nawet kiedy scenarzyście i reżyserowi w końcu udaje się wzbudzić w nas jakieś współczucie, kiedy już sprawia, że chcemy polubić postać, którą spotkało w przeszłości coś przykrego, czy która nie jest w stanie wygrać ze swoimi demonami, mimo że próbuje, to i tak wyciąga nam dywan spod nóg, bo w swoim trybie domyślnym postać, z którą chcemy sympatyzować, okazuje się odpychająca, zachowuje się bezsensownie albo jest zwyczajnym kretynem. Taki mały tip. Jeżeli chce się stworzyć postać, z którą widz miałby empatyzować, to pewnie może być zła, może być nawet odrażająca, wystarczy spojrzeć na Waltera White'a, ale niech nie będzie wulgarnym idiotą, bo po to oglądamy fikcję, żeby dać się porwać. Z kamerą wśród zwierząt to reportaże, dokumenty, Big Brother. Naprawdę nie mam ochoty oglądać serialu, w którym bohaterami jest grupa ludzi odrzuconych w castingu do polsatowskiego reality show Love Island. Więc bohaterowie, którzy przez większość czasu wywołują odruch wymiotny i do tego ważne tematy, które autor sam sabotuje i w moim odczuciu trywializuje. Zamiast na poważnie pochylić się nad tematem akceptacji własnej cielesności, woli szokować otyłą bohaterką, która albo ogląda pozytywne komentarze pod swoim sextape'em wrzuconym na Pornhuba, albo zalicza przypadkowych facetów w każdym kolejnym odcinku, ale nawet to nie pozostaje w jakikolwiek sposób skomentowane. Mnie naprawdę interesuje, w jaki sposób to na nią wpływa. Czy czuje się ze sobą lepiej, czy gorzej? Do czego konkretnie dąży? Co mi to dokładnie mówi o problemie otyłości, poczuciu własnej wartości? I Levinsona niespecjalnie to interesuje, bo trzeba przeskoczyć do kolejnej postaci albo podtrzymać uwagę kolejnym fajnym montażem i w efekcie mnie też przestaje to bardzo interesować. Tak jakby robił serial wyłącznie dla ludzi, którzy oglądają seriale tak jak przeglądają Instagrama czy Twittera, czyli impulsywnie, kompulsywnie, dorywczo i kompletnie bez celu. Wreszcie, a propos braku celu.
Ten serial nie ma fabuły. Przez 8 odcinków miałem wrażenie, że wszyscy bohaterowie kręcą się w kółko. Nie ma żadnego spoiwa, nie ma motywu przewodniego, jak było to w Sex Education. Tam dwójka bohaterów, Otis i Maeve, decyduje się oferować płatne doradztwo w zakresie edukacji seksualnej w szkolnej toalecie. Robią z tego mały biznes, a jednocześnie coraz bardziej komplikują swoją sytuację. Do tego każde z nich ma swoje osobiste problemy, które zostają całkiem zgrabnie wplecione w główny wątek i dzięki jego rozwiązaniu przechodzą jakąś przemianę wewnętrzną. Proszę bardzo, klarowne. Jaki jest zarys fabuły Euforii? Uwaga, czytam dosłownie, słowo w słowo ze strony HBO. Serial HBO o grupie licealistów szukających własnej drogi i tożsamości w skomplikowanym nastoletnim świecie, pełnym narkotyków, seksu i traum, w którym ważną rolę odgrywają media społecznościowe, miłość i przyjaźń. Przepraszam, ale to kurwa nie jest zarys fabuły, tylko świata przedstawionego. I do tego nie świata przedstawionego, a w praktyce świata, który znamy na co dzień. Gdzie w tym opisie jest bohater albo bohaterka? Gdzie jest jakaś potrzeba i cel do zrealizowania? Gdzie jest jakaś przeszkoda, która będzie stała na drodze bohatera czy bohaterki? Cokolwiek. I najśmieszniejsze jest to, że ten opis jest bardzo adekwatny, bo właśnie o tym jest serial. Mógł skupić się na bohaterce, jaką jest Rue, grana przez Zendaya, ale wolał wrzucić do barszczu 6 czy 7 innych znacznie mniej ciekawych postaci. Z bohaterami Euforii, nie licząc Rue, nie dzieje się nic. Zostają porzuceni przez autora w próżni, bądź tenże zamyka ich wątki w tak prymitywny sposób, w jaki je prowadził. Wystarczyło skupić się wyłącznie na bohaterce, która jest ciekawa i autentyczna. Nie ma sensu dłużej się nad tym znęcać. Wiem, że część z was będzie się ze mną spierać i bardzo dobrze, chętnie poznam wasze argumenty, ale zanim zetrzecie mnie w proch, to chcę, żeby to wybrzmiało. Najmocniejszym elementem całego serialu i powodem, dla którego byłem gotów obejrzeć Euforię do końca, jest Zandaya w roli Rue. Sama bohaterka też wzbudziła we mnie empatię i sympatię. Naprawdę jej kibicowałem, szczególnie w dalszej części fabuły, ale to właśnie Zandaya, jej niezwykły, aż do bólu szczery talent i utożsamienie się z tą postacią sprawia, że jest po prostu hipnotyczna w każdej scenie. Gdyby Sam Levinson skupił się na niej, a nie rozkawałkowywał historię na mniejsze wątki, puste dosłownie i w przenośni, to pewnie miałbym do tego serialu inny stosunek. Levinson też nie ma się czego wstydzić, jeżeli chodzi o pracę kamery i zdjęcia, które momentami zachwycają, choć jeśli są tylko popisem dla popisu, to nie ma to większego sensu. A sama końcówka, surrealna sekwencja w finałowym odcinku z rozbudowaną choreografią, niemal jak w This is America Childish Gambino, to jest po prostu majstersztyk i szkoda, że nie mogło być tego więcej. Czyli trochę przenośni, trochę oniryzmu, trochę liryzmu i nagle serial nie byłby taką bułą z parówą bez musztardy. Jeżeli ktoś z was szuka świetnego teenage drama, które ciekawiej mówi o nastolatkach, ich problemach i ma fabułę, co jest zazwyczaj plusem, no to koniecznie polecam wam Sex Education, jeżeli jeszcze nie widzieliście.
Albo żeby było zabawniej, Good Boys, które jeszcze możecie złapać w kinach. A jak szukacie serialu, który po prostu szokuje, ale przynajmniej robi to w konwencji komiksowej i nie boi się absurdu, to Happy. Ale Euforię oglądajcie wyłącznie na własną odpowiedzialność. To jest taki lukrowany nihilizm i produkt, który powinien był trafić na Instagrama w formie Insta Story i chyba najlepiej trafiłby wtedy do grupy docelowej. Ale pewnie też dlatego oglądałem go z dziwną fascynacją, że można stworzyć coś tak płytkiego i odpychającego i co to właściwie mówi o tak zwanej generacji Z. Mam nadzieję, że nie jest ona lustrzanym odbiciem <laughs> tego, co można znaleźć w serialu. Drugi seans byłby na pewno dla mnie już torturą. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Możecie się ze mną spierać. Pewnie część z was też da łapki w dół. Trudno, liczę się z tym, ale bądźcie przynajmniej merytoryczni w swojej krytyce. Bądźcie w punkt, jeżeli chodzi o argumenty. Zawsze na to jestem otwarty i o to chodzi w Bez Schematu. Subskrybujcie mnie i subskrybujcie na YouTubie także klikając dzwoneczek, bo tylko w ten sposób do was w pełni dotrę. Dzięki wielkie do moich patronów. Masa fajnych osób, która cały czas mnie wspiera i ty też możesz to zrobić, klikając w prawy górny róg. Teraz się wyświetliło takie coś, jak na to klikniesz, to możesz wesprzeć. Mówię oczywiście o YouTubie. I sprawdź też inne polecane przeze mnie analizy seriali.